Głównym zadaniem chlorelli jest oczyszczanie zbiorników wodnych. I teraz bardzo ważna uwaga, żeby taka chlorella sama w sobie była czysta i wolna od metali ciężkich. Żeby miała zdezintegrowaną błonę komórkową w sposób bezpieczny, aby zawartość składników odżywczych, która jest w środku, została nienaruszona. I teraz, kiedy taka chlorella jest odpowiedniej jakości, czysta i ze zdjętą błoną komórkową, to wchłania wszelkie bakterie, toksyny czy grzyby w naszej jamie ustnej i przechodzi przez cały przewód pokarmowy w jelitach, oczyszczając nasze kosmki jelitowe. Bardzo duża ilość osób ma zalepione kosmki jelitowe, a więc żeby ta duża zawartość witamin, która jest tak super reklamowana, się wchłaniała w naszych kosmkach jelitowych, muszą być one oczyszczone. I właśnie to jest jednym z zadań chlorelli, aby oczyścić nasze kosmki jelitowe. Druga sprawa jest taka, że największą wchłanialność mają całe rośliny i mikroorganizmy, które dostarczamy do naszego środowiska. A więc spożywając chlorellę czy sok z młodego jęczmienia, to wszelkie mikro, makroelementy, enzymy, aminokwasy i witaminy, one się wchłaniają prawie w 100% w naszym organizmie. To dlatego warto jest częściej stosować coś naturalnego, niż chemicznie, sztucznie izolowane witaminy, mikroelementy czy suplementy, aby to, co spożywamy, wchłaniało się w większej ilości procent.